Cześć, witam Cię serdecznie, nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę opowiedzieć Ci o tym, co zabiera Ci Twoją energię do życia. Jeśli interesuje Cię ten temat, zaczynajmy! Jak z pewnością zauważyłeś, czy zauważyłaś, jestem człowiekiem charyzmatycznym, pełnym energii, co nie tylko przekłada się na to, że potrafię innych zainspirować, zmotywować, zachęcić do zmiany, ale też tym, że sam bardzo dużo w życiu już osiągnąłem i osiągam cały czas. Więc jeśli Ty również chcesz stać się człowiekiem, który ma dużo energii, to skorzystaj z tego, że pokażę Ci dzisiaj dwadzieścia różnych elementów, które tą energię Ci zabierają. Bo naturalny stan to jest stan właśnie, w którym masz dużo energii do życia, w którym masz chęci do życia. I głównym powodem, dlaczego ci jej brakuje, to nie jest dlatego, że nie potrafisz jej wytworzyć. To jest to, że coś ci tą energię zabiera i być może, myślę, że z dużym prawdopodobieństwem wśród tych dwudziestu dzisiaj czynników odnajdziesz właśnie powody, czemu energii ci brakuje. I jeśli te powody wyeliminujesz, to będzie ci się dużo lepiej żyć, będziesz dużo więcej osiągać. Więc lecimy po kolei. Punkt pierwszy to złe nawyki żywieniowe, czyli to, że nie dostarczasz swojemu organizmowi odpowiednich, niezbędnych składników odżywczych, albo dostarczasz mu zbyt dużo różnych toksycznych substancji, z którymi organizm sobie nie radzi. No jedno albo drugie, albo obydwa naraz. Bardzo często ludzie, którzy właśnie traktują swój organizm trochę jak śmietnik, do którego byle co wrzucają, byle się najeść i nie patrzą zupełnie na jakość tego pożywienia, no to bardzo często oni właśnie mają bardzo mało energii. Weź pod uwagę chociażby to, no nie tylko to, że żeby poradzić sobie z jakimiś toksynami, to organizm potrzebuje bardzo dużo energii i wręcz one mogą powodować różne choroby, różne zaburzenia, nierównowagę w organizmie, to nawet samo zjedzenie ciężkostrawnego posiłku tej energii już dużo, tej energii dużo zabiera. No weź chociaż pod uwagę to, że bardzo dużą część w ogóle energii, którą my dostajemy z pożywienia, to używamy ją od razu, żeby to pożywienie strawić. Więc staraj się traktować z szacunkiem swój organizm i do niego takie wrzucaj rzeczy różne, które naprawdę są dobrej jakości. Punkt drugi to niewłaściwy sen. Brak wystarczającej ilości snu albo zła jakość snu, no to na pewno będzie wpływać na twoje ogólne samopoczucie i energię. I teraz popatrz, ja jestem na przykład człowiekiem, który bardzo jest wrażliwy właśnie na spanie. Ja jeśli się nie wyspie, wyśpię o odpowiedniej ilości godzin, to źle mi się myśli, czuję tak, no, że mam, jak to się nazywa modnie, mgłę mózgową, czyli faktycznie ciężko mi po prostu pewne rzeczy rozkminić, a do tego nie mam po prostu energii, jestem podirytowany, zdenerwowany, ciężko mi się żyje. Więc dlatego dbam o ten sen od wielu lat, monitoruję jakość swojego snu, e, monitoruję ilość tego snu, zapisuję każdego dnia właśnie ile spałem, żeby później móc analizować właśnie, które czynniki zaburzają ten sen. I ja tutaj na kanale nagrałem już nawet kilka filmów o tym, jak dobrze wyspać się w nocy, jak wstać rano, jak być wypoczętym, więc odnajdź sobie te filmy tutaj na YouTubie. Bardzo łatwo, jeśli szukasz jakiegoś tematu, to znaleźć te tematy właśnie w sposób jak wyspać się w nocy, Krzysztof Król, albo jak wyspać się w nocy, wyzwanie dziewięćdziesiąt dni.
Wpisujesz tutaj na YouTubie w wyszukiwarkę takie hasło i znajdziesz na pewno tych kilka filmów. Bo już nagrałem tutaj dla Was ponad tysiąc filmów przez, przez wiele lat, przez osiem czy prawie dziewięć lat, więc wiele różnych tematów z zakresu psychologii, rozwoju osobistego, biznesu, finansów, relacji. Tutaj właśnie znajdziesz na kanale wytłumaczone w bardzo prosty i skuteczny sposób. Kolejna sprawa to nadmiar stresu. Ciągłe, słuchaj, doświadczanie stresu, stres chroniczny zwłaszcza, to jest coś, co wyniszcza twój organizm, rujnuje go wręcz. Stres powoduje, że, na, że organizm wchodzi w ten mechanizm tak zwany ucieczki bądź walki, w którym organizm się nie regeneruje, nie trawi pokarmu dobrze, nie działa układ odpornościowy, nie działa układ seksualny, nie jest nastawione myślenie w sposób taki, żeby coś kreatywnego wymyśleć, tylko właśnie walczyć. Jeśli, i to jest, to jest stan, w którym my jesteśmy w stanie być przez jakiś krótki czas. Ale jeśli teraz w chronicznym stresie ty jesteś od rana do wieczora przez wiele tygodni, miesięcy czy lat, no to twój organizm będzie zrujnowany i nie masz co liczyć na to, że będziesz mieć dużo energii. I teraz, żeby ci z tym pomóc, to ja w najbliższą niedzielę o godzinie dziesiątej poprowadzę szkolenie zupełnie bezpłatnie dla ciebie, gdzie nauczę cię właśnie, jak znacząco ograniczyć ilość stresu w twoim życiu i też wyeliminować ten stres chroniczny. Jeśli chcesz poznać właśnie te metody, które są bardzo skuteczne i które zmienią twoje życie no, na pozytywnie nie do poznania, to od razu zapisz się, wejdź sobie na linka wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l łamane przez webinar. Ustaw sobie też przypomnienie w telefonie, na przykład na dziewiątą trzydzieści i ja tych rzeczy w niedzielę cię nauczę, zobaczysz, że będą to proste w zastosowaniu metody, które poprawią znacząco jakość twojego życia. Lecimy dalej. Kolejna sprawa to jest brak aktywności fizycznej. Jak to się mówi, jeśli czegoś nie używamy, to to tracimy. I dotyczy to zarówno twojego mózgu, twoich mięśni, jak i całego twojego ciała. To można poznać bardzo łatwo, jeśli na przykład miałeś kiedyś złamanie. Złamaną rękę, która przez miesiąc, czy złamaną nogę, która przez miesiąc, czy przez dwa miesiące była w gipsie i nie mogłeś nią ruszać i nagle zdejmują ci lekarze ten gips, a ta noga wygląda jak połowa drugiej nogi. Czy ręka już nagle wychudzona taka, mięśnie zaniknęły. <laughs> I to doskonale wtedy widać po prostu, że mięsień, którego nie ćwiczymy, to go tracimy. I teraz popatrzcie, tak samo jest z całym naszym organizmem. Jest w nim nie tylko są mięśnie, kości i mózg, ale jest wiele różnych układów, które jeśli nie są na bieżąco po prostu czyszczone, yy, tak jak układ limfatyczny, czy, czy, czy ja ogólnie, ja na przykład czuję tak po prostu, jak uprawiam sport, jak się porządnie wypocę, że ten mój organizm się tak przeczyścił, nie? Że wszystko z tym potem, jakieś toksyny, różne rzeczy wyleciały i faktycznie tak się dzieje po części. Więc jeśli po prostu nie uprawiasz tej aktywności fizycznej, to zdolności twojego organizmu będą zamierać. I teraz popatrz się, mózg potrzebuje i kalorii do tego, żeby funkcjonować, i potrzebuje tlenu, i potrzebuje y, odpowiedniej ilości różnych składników. I żeby to wszystko fajnie funkcjonowało, to podczas sportu właśnie twój organizm uczy się, jak bardzo dobrze funkcjonować. Dlatego no, aktywność fizyczna jest czymś niezbędnym, żeby mieć dużo energii. Po prostu im Do pewnego poziomu. Im częściej ćwiczysz, im więcej ćwiczysz, tym więcej twój organizm jest w stanie znieść. Tym więcej będziesz mieć energii na co dzień. Oczywiście, tak jak powiedziałem, do pewnego poziomu. Jest pewien poziom, kiedy te korzyści zaczynają już, e, przeradzają się tak naprawdę w ciężar dla organizmu. Kiedy jesteś przetrenowany, kiedy właśnie nie znasz swoich granic, to też tej energii może być mniej. To też o tym pamiętaj. Kolejna sprawa to zaburzenia hormonalne. Słuchaj, hormonów w swoim organizmie i kobieta, i mężczyzna ma bardzo dużo, one nie są takie same, ale chociażby biorąc tutaj pod uwagę hormony właśnie wytwarzane przez tarczycę czy hormony płciowe, to one znacząco wpływają na poziom energii. Więc jeśli czujesz po prostu, że coś może być nie tak, to zrób sobie badania, które wcale nie są drogie, żeby zbadać chociaż podstawowych tych kilka, kilkanaście hormonów i dzięki temu wiedzieć, co się dzieje w twoim organizmie, bo czasem można wyeliminować pewne problemy w bardzo łatwy sposób, a jeśli byś nie wiedział w ogóle, że one tam istnieją, to mogłyby ci dokuczać przez nawet całe twoje życie. Kolejna sprawa to różne choroby twojego ciała. Choroby jakieś ukryte czy przewlekłe mogą powodować właśnie uczucie osłabienia, brak energii, więc też warto dbać o swój organizm, zwłaszcza kiedy nie masz już dwudziestu lat, ale masz tych lat trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt i więcej, to warto co jakiś czas porobić sobie różne badania, a jeśli ci coś dolega, to znaleźć dobrego lekarza właśnie, który jest w stanie ci pomóc z danym problemem, bo często jakiś mały problem łatwo wyeliminować, zanim stanie się wielkim problemem. A pamiętaj też, że organizm to jest jedna całość. Jedna całość, czyli czasem jakiś drobny, mały stan zapalny w jednym miejscu powoduje gorsze funkcjonowanie całego twojego ciała. Kolejna rzecz to jest punkt siódmy, brak witamin i minerałów. No, czyli właśnie składników odżywczych, które mogą wpływać często jakieś niedobory po prostu na to, że nie masz energii, nie masz na nic siły. Punkt ósmy. To są różne złe nawyki. Palenie papierosów, nadmierne spożywanie alkoholu czy jakichś substancji różnych innych może ci po prostu odbierać energię i motywację i są to rzeczy udowodnione naukowo, zresztą myślę, jako dorosły człowiek zdajesz sobie z tego sprawę. Ale warto właśnie też no, dostrzegać te powiązania yy, na co dzień, prawda? No bo może palisz papierosy, myślisz sobie, a ta moja babcia paliła sto lat i przeżyła. No to są wyjątki właśnie od, niestety od reguły albo stety. I na pewno jeśli wiesz, nie radzisz sobie na przykład z paleniem, rzuceniem palenia papierosów, to jest to temat, który pierwszy powinieneś w ogóle wziąć pod uwagę. Kolejna rzecz, to będą, bo przerobiliśmy sobie kilka tych przyczyn różnych związanych z twoim ciałem, ale również przyczyny właśnie związane z twoimi emocjami czy z twoim umysłem mogą też odbierać ci energię, bo na przykład w punkcie dziewiątym depresja to jest coś, czego jednym z objawów wręcz jest po prostu uczucie apatii, brak motywacji, brak energii do życia. I depresja teraz może mieć różne odmiany, może być ukryta często, może być wysoko funkcjonująca, taka, że nawet ty nie zdajesz sobie sprawy faktycznie, że ona ci doskwiera. Dlatego warto też czasem porozmawiać z mądrym człowiekiem, po, yy, Żeby sprawdził po prostu, czy faktycznie nie masz objawów właśnie jakiegoś rodzaju depresji. Kolejna sprawa, punkt dziesiąty, też bardzo częsta wśród ludzi, to właśnie lęk, to zaburzenia lękowe, niepokój. One mogą zdecydowanie prowadzić właśnie do zmęczenia, do osłabienia i będą ci odbierać energię do życia. Kolejna sprawa to brak celów i sensu życia. Nawet jeśli nie masz depresji, nie doskwierają ci zaburzenia lękowe, to brak po prostu celu w życiu sprawi, że popadniesz właśnie w apatię. Będziesz mieć takie uczucie stagnacji. No i będzie ci brakować motywacji, żeby robić cokolwiek. A pamiętaj, że tak jak powiedziałem, nasz organizm, jeśli z pewnych rzeczy korzystamy, korzystamy z nich dużo, to tym łatwiej nam one przychodzą. Więc jeśli ty w żelu masz swoje, w życiu masz swoje cele, cały czas do nich zmierzasz, to tym łatwiej ci osiągać kolejne. Bo budujesz sobie przekonanie, że ty możesz osiągać cele, budujesz pewność siebie związaną i z dążeniem do celu i z jego osiąganiem, więc wtedy łatwiej ci to po prostu przychodzi. Również niska samoocena może być powodem tego, że brakuje ci energii w życiu. No bo jeśli ty cały czas czujesz się źle sam ze sobą, jeśli ty cały czas e, po prostu uważasz, że nie jesteś wart tego, żeby coś osiągać, e, to, to będzie to prowadzić po prostu do zaburzeń różnych twojego organizmu. Pamiętaj, że twój mózg steruje twoim ciałem. Więc jeśli w twoim mózgu są jakieś myśli właśnie tego typu, że uważasz, że nie jesteś nic wart, że jesteś, masz niską pewność siebie, niską samoocenę, to to też się przejawia na twój, w twoim organizmie. Kolejna sprawa to jest nudzenie się w życiu. Słuchaj, no monotonia i brak jakichś nowych wyzwań yy, będzie też prowadzić do pewnej stagnacji, do braku chęci do życia. Trauma, czy jakieś straty, yy, doświadczenie właśnie utraty bliskiej osoby, yy, czy jakieś przejście przez traumatyczne przeżycie będzie wpływać na twoją psychikę i na energię do życia. Przemęczenie emocjonalne. Jeśli masz nadmiar obowiązków, jesteś przeciążony w życiu, wypalony, zbyt duża odpowiedzialność na ciebie spoczywa każdego dnia, to będzie to prowadzić, że jesteś wyczerpany, ale umysłowo. I tu ten temat właśnie w punkcie, w tym punkcie jest powiązany też z tym, jak odpowiednio ty potrafisz ustalać sobie priorytety w życiu i zarządzać swoim czasem. I o tym, przypominam ci, będę mówić w najbliższą niedzielę o godzinie dziesiątej, więc mam nadzieję, że już udało ci się zapisać, że ustawiłeś czy ustawiłaś sobie przypomnienie w telefonie na godzinę dziewiątą trzydzieści w niedzielę, właśnie po to, żeby nie zapomnieć, żeby nie ominęła cię taka szansa na poznanie bardzo skutecznych strategii radzenia sobie ze stresem. A my lecimy dalej, słuchaj. Bardzo często brak odpowiedniego wsparcia, pewna izolacja społeczna, brak dobrych relacji interpersonalnych będzie wpływać na, tw- na twoją motywację do działania, na ogólne samopoczucie. Jeśli masz problem z tym, że zamykasz się w domu, zamykasz się na ludzi, to jak najszybciej powinieneś sobie z tym poradzić, bo my jako ludzie jesteśmy naturalnie przyzwyczajeni, przygotowani do życia w pewnych społecznościach. I po prostu potrzebujemy innych ludzi. Nawet jak jesteś introwertykiem, lubisz siedzieć sam, to i tak, i tak od czasu do czasu jednak potrzebujesz kogoś bliskiego koło siebie.
Punkt siedemnasty to ciągłe narzekanie, negatywne myślenie, popadanie w jakieś teorie spiskowe. To potrafi odebrać, jaką nawet mi by to oderwało, odebrało, szczerze mówiąc, energię do życia. Jeśli ja zapętliłbym się w tych teoriach spiskowych, że zaraz niczego nie będzie, że nam wszystko zabiorą, że będziesz, nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy i cały czas tymi wszystkimi rzeczami się strasznie emocjonująco po prostu zajmował, to wyrobiłbym sobie prędzej czy później wizję świata, w którym na cholerę cokolwiek robić. Na cholerę w ogóle próbować, skoro i tak mi wszystko zabiorą, i tak jakieś ta, tamte czy inne siły po prostu zniszczą ten świat, to po cholerę w ogóle próbować. Więc to jest też ważny element, z którym warto sobie poradzić i zastanowić się, czy to, że się pasjonujesz tymi teoriami spiskowymi, na które i tak nie masz wpływu żadnego, czy to ci w życiu pomaga, czy przeszkadza. Czy dzięki temu twoje życie jest lepsze, czy gorsze. No i ostatni temat to są różne środowiskowe, zewnętrzne przyczyny, na, takie jak na przykład wypalenie zawodowo. Jeśli masz pracę, która generuje ogromny stres, która wymaga wiele twojego wysiłku, od ciebie wysiłku fizycznego czy psychicznego, to może to prowadzić właśnie do efektu wypalenia. I wtedy w takiej pracy też, no, nie warto pozostawiać przez dłuższy czas, może warto zastanowić się nad zmianą ścieżki kariery. A przypominam Ci tutaj, że zaledwie tydzień temu opublikowałem właśnie film, gdzie podałem dziesięć bardzo fajnych pomysłów na karierę, które mogą uczynić z Ciebie milionera. Więc jeśli szukasz inspiracji, co mógłbyś w życiu robić i chciałbyś zmienić swoją karierę, to być może któryś z tych pomysłów, no, będzie dla Ciebie właśnie strzałem w dziesiątkę, więc koniecznie zobacz ten film sprzed tygodnia. Natomiast co może jeszcze powodować? Brak wsparcia społecznego. Popatrz, brak wsparcia ze strony rodziny, przyjaciół czy współpracowników. Cokolwiek byś nie robił, to może powodować właśnie to, że brak ci motywacji, brak ci chęci do działania, bo czujesz się po prostu sam na świecie. I ostatni punkt to negatywne otoczenie. Popatrz, relacje z toksycznymi ludźmi. Ludźmi, którzy mają tendencje psychopatyczne czy narcystyczne. Mogą wpłynąć bardzo negatywnie na twoją psychikę, a przez to na stan właśnie i na poziom twojej energii. Więc warto świadomie dobierać sobie otoczenie, warto wokół siebie mieć takich ludzi, którzy dla ciebie są życzliwi, którzy trzymają za ciebie kciuki, którzy chcą ci pomagać, a nie cieszą się z każdej twojej porażki. Mam nadzieję, że wśród tych dwudziestu czynników, no jak najmniej dotyczy, dotyczy ciebie, ale że udało ci się odnaleźć jakieś elementy, które możesz poprawić w swoim życiu. Bo pamiętaj o tym po prostu, że stan tego, że masz dużo energii, to jest stan naturalny. Bo widziałeś może małe dzieci, ja mam dwójkę małych synków i mogę obserwować, że oni mają energii po prostu bardzo dużo naturalnie. Jak im tej energii ktoś nie odbiera, to naprawdę mają jej pod dostatkiem. Więc mam nadzieję, że tobie też będzie dane wrócić do tego pierwotnego, naturalnego stanu, właśnie w którym będziesz mieć dużo chęci, dużo energii, dużo motywacji do działania. Tego ci serdecznie życzę, więc jeśli film ci się spodobał, wrzuć łapkę w górę. Bardzo proszę, udostępnij go dalej swoim znajomym, subskrybuj kanał. No i do zobaczenia. Do zobaczenia w niedzielę. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!